Od kilku sezonów bardzo modne stały się chokery, czyli tasiemki, które zakładamy na naszą szyję. I dziewczyno, jeżeli nosisz choker, to mam dla ciebie bardzo prostą informację. Nie dziw się, że mówię do ciebie psie. Tak naprawdę to nie. Do nagrania tego filmu natchnęły mnie komentarze, które zawsze dostaję wtedy, kiedy mam na sobie choker i jak nigdy nie przejmuję się hejtem, mogę dostawać jakiekolwiek komentarze. Jesteś brzydka, jesteś głupia. Pff. Talk to the hand. Ale pierwszy hejterski komentarz, którym naprawdę się przejęłam i całkowicie go nie rozumiałam, brzmiał: nosisz choker? To nie dziw się, że mówię do ciebie psie! Opublikuj! <laughs> Ha, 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 ha. I wtedy pomyślałam sobie, Boże, jak można obcą osobę, do tego kobietę, nazwać psem? Albo gorszym słowem na S, którego tu nie przytoczę, bo nie chcę używać takich słów na swoim kanale. I ja całkowicie rozumiem, że coś może się w czyimś ubiorze nie podobać, ale normalna osoba, kiedy nie lubi jakiegoś fragmentu ubioru innej osoby, to reaguje tak. Mam to gdzieś. A to w ogóle nie jest normalne, kiedy ktoś za króciutki kawałek materiału ma nas ochotę udusić. Po co marnować tyle energii życiowej i wylewać swój jad w internecie na taki nic nieznaczący kawałek materiału? Zauważyłam także, że niektóre osoby na podstawie jednego fragmentu czyjegoś ubioru potrafią napisać o niej całą książkę i wydaje im się, że wiedzą o was wszystko. Nosisz choker? No jasne. Pewnie jesteś pusta. Facet w rurkach na 100% innej orientacji. Masz kolorowe włosy? Pewnie ćpasz i nie golisz się pod pachami. Kiedy wytłumaczenie może być bardzo proste i nie nieść za sobą żadnej ideologii, na przykład dana rzecz jakiejś osobie się po prostu, no nie wiem, podoba. Na pewno nikt z nas nie chce być oceniony na podstawie jednego szczegółu w wyglądzie, na który nawet nie zwróciliśmy uwagi, a dla innej osoby stał się tematem do debaty na kolejny tydzień. Ej, fajny ten odcień szminki, takiego jeszcze nie ma, myślę, że byłoby mi dobrze. Ale z drugiej strony Gośka znowu powie, że po prostu chce zwrócić na siebie uwagę. Nie no, nie kupię jej. Kupię kolejną w odcieniu cielistym. Przynajmniej nikt mnie nie obgada. Bo przecież lepiej by było, gdybyśmy byli podobni do siebie, mieli ten sam gust i wyglądali tak samo, prawda? Wtedy bylibyśmy szczęśliwsi. Nie, nikt nie byłby wtedy szczęśliwszy, ale wiecie, kto byłby wtedy szczęśliwy? Ludzie, którzy nie chcą, żebyście się wyróżniali, ludzie, którzy źle się czują sami ze sobą i ludzie, którzy po prostu zwyczajnie się boją. Ale ktoś powie, hej Dusiu, przecież to tylko chokery, ubrania, które wszyscy noszą. Jak to może komukolwiek przeszkadzać? Przecież nie wyróżniamy się, te ubrania są bardzo modne. Ale są ludzie, i sama takich znałam, którzy nienawidzą wszystkiego, nawet zwykłego kawałka materiału i zniszczą wszystko na swojej drodze. I będą próbowali was zbić, będą was chcieli wepchać do dołu, będą chcieli nas wszystkich uśrednić.
Żeby tylko nie czuć się niżej i żeby wszyscy byli tacy sami, żeby wreszcie oni poczuli się lepiej. I tym filmem chciałam Wam przekazać, że możecie wyglądać jak chcecie, nosić co chcecie i nikt, żadna osoba nie ma prawa Was wyzywać i nie ma znaczenia, czy jej się to podoba, czy nie. Tak, dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, żeby napisać mi, jak Wam się podobają takie filmy w moim wykonaniu. Zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, tu nigdy nie będziecie się nudzić. Wpadajcie na moje media społecznościowe i pa pa, do zobaczenia.